Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na haul, nie na haul, na mierzymy, bo jest różnica pomiędzy mierzymy a haulem w mojej głowie, bo mierzymy to jest seria, gdzie sprawdzam konkretny sklep, zamawiam rzeczy, żeby Wam pokazać, jakie są nowe kolekcje, jak jakość, jak ceny, a haul w mojej głowie to są rzeczy, które ja już zostawiam, czyli rzeczy, które kupiłam i zostawiam i odsyłam. Także dzisiaj mierzymy Marks and Spencer. Tak, stwierdziłam, że po ogólnych niewypałach P L T i Boohoo nadszedł czas na coś, co będzie lepszej jakości e, i na coś, co będzie, mam nadzieję, fajniejsze. Także zobaczymy, czy będzie tutaj pozytywne zaskoczenie, czy będzie negatywne zaskoczenie, dlatego że w każdym sklepie są fajne i niefajne rzeczy, lepiej, gorzej skrojone. Wiadomo, każda z nas, każdy z nas jest inny, ale właśnie pod chyba P L T dużo z Was komplementowało mnie, że bardzo ładnie mi w takim kremowym, jasnym kolorze, więc dzisiaj zrobimy sobie kremowy, śmietankowy haul. Tak jest, bo w mojej szafie nie ma zbyt dużo takich rzeczy, w takim odcieniu naprawdę jest bardzo mało i stwierdziłam, czemu nie? To jest moja biel, więc będziemy sobie mierzyć kremowe rzeczy. Mam tutaj kilka zestawów oraz dwie takie kurtki narzutki. Także zacznę sobie od jakiegoś kremowego zestawu, bo ich będzie najwięcej. Będą to podobne rzeczy, ale o różnych stylach, bo na przykład spodnie będę marchewy, zamówiłam marchewy i też szerokie, także zaczniemy sobie może od marchewy. Także pierwszy zestaw to będą kremowe spodnie, marchewy plus taki oto sweterek. On ma delikatny melanż. Mam jeszcze drugi sweterek podobny w podobnym odcieniu, ale nie taki sam. Jeden jest cieńszy, ten jest chyba grubszy. Jeżeli chodzi o Marks and Spencer, to ja na przykład w tej firmie lubię to, że mają różne długości. Dlatego, że mają serię regular, czyli regularną długość spodni, mają serię long, czyli długą i mają short, czyli krótką, więc osoby niskie e, znajdą coś dla siebie, nie będą musiały podcinać, e, no tak, skracać, a osoby wysokie, a to też nie bardzo wysokie, bo jestem tak przeciętnie wysoka, nie mam metr osiemdziesiąt, tylko metr siedemdziesiąt dwa i z reguły te długie leżą dobrze, ale czasem mogły być jeszcze troszeczkę dłuższe, ale i tak jest to plus w porównaniu do innych sieciówek. Oprócz tego mają też serię Petite, czyli dla osób, które są drobne. Więc tutaj mierzymy sobie te dwie rzeczy. Będę to mierzyć do mokasynków, również z Marks and Spencer. Także zobaczymy, czy to będzie stylówka wiosenna, czy fail wiosenny. Zaraz zobaczymy, czy pory będą do... O nie, one mają szlufki. Ja nie lubię szlufek. Stylizacja numer jeden, zaraz się oczywiście przesunę. I tutaj wrzuciłam to tak. Do takiej spodnie z wysokim stanem to trzeba to wsadzić. Hmm. Czekajcie. Pójdę tam.
Tak to wygląda. Wy-, spodnie bardzo wygodne, chociaż mają tutaj takie szlu-, nie szlufki, tylko haftki. To są bardzo wygodne, ale marchewy to chyba nie do końca mój krój. Chyba bym wolała, żeby były troszeczkę bardziej zwężane na dole. Pokażę Wam, jak wyglądam z tyłu, bo mnie ostatnio pisał ktoś, czy ja mogę się pokazać też z tyłu. Także proszę bardzo. Ale zanim to ogarnęłam włosy, żeby Wam tutaj pokazać, że niestety ten sweterek prześwituje. Mam biały biustonosz i podejrzewam, że te spodnie też by prześwitywały, ale mam jasną bieliznę. Tak to wygląda z tyłu. Proszę bardzo. Trochę płasko dupie się robi w tych spodniach, ale materiał bardzo przyjemny, taki rozciągliwy. Ale mam wrażenie, że ten sweterek trochę wybija na szaro u mnie. Także teraz przejdę sobie do sweterka numer dwa, który jest całkiem gładki i mam wrażenie, że jest właśnie bardziej kremowy, bo ten ma tylko jakby szarą nitkę. I zmierzę sobie ten sweterek do szerokich też kremowych spodni. Także te spodnie, chociaż są wygodne, to dla mnie nie. Tutaj mam sweterek, który jest cieńszy, ale jest dość podobny, ale z tego co kojarzę, to był tańszy od tego. Więc mierzymy sobie to i do tego mam tutaj szerokie spodnie w takim również śmietankowym kolorze. Także zestaw numer dwa mierzymy. Jestem jeszcze w trakcie przebierania, nałożyłam ten nowy sweterek i znowu tutaj biały biustonosz prześwituje, ale myślę, że beżowy będzie lepszy. W tym kolorze się lepiej czuję. Teraz wam jeszcze założę te stare spodnie, także tutaj wam tak na szybko pokażę. Już myślę, że nie wiem, ten sweter mi się bardziej podoba, ale teraz skoczę w te szersze spodnie. Nie mają one, słuchajcie, guzika, trzeba je tak przez tyłek wciągnąć. O, uff, daliśmy radę. To, co mi się nie podoba w tych spodniach, to to, że mają tutaj coś takiego. Chyba żebym to po prostu wypruła. I, moi drodzy, tak prezentują się spodnie. Nie jestem przekonana do tych spodni, bo mam wrażenie, że te spodnie powinny mi iść wyżej. Ale jak ja je dam wyżej, to mi się tutaj pielucha zacznie robić. Wiecie, o co chodzi? Także kolor sweterka fajny, ale te spodnie, a jak tak wyciągnięte, no to totalny lump się robi. Tutaj odpada to, że wszystko jest po prostu za szerokie. Może to jest wina też rozmiarów. Na żywo jakbym poszła do przymierzalni, to bym spróbowała trochę inaczej. Ale podoba mi się sweterek. Zaraz sobie sprawdzimy skład. On z tego co kojarzę kosztował siedemnaście funtów, więc niedużo, ale tutaj tak za luźno. Myślę, że jest za luźno. sto procent akryl. No to niestety niezbyt fajne. Już tak czuję, że jest mi właśnie ciepło, ale zmierzę sobie jeszcze bluzę. Już korzystając z tego, że będę cała na śmietankowo, to zmierzymy sobie taką bluzę a la bomberkę. E, tutaj mam rozmiar X L. Ona jest dość cienka i właśnie tak myślałam, żeby do białego t-shirtu, do jeansów, albo może uda mi się kupić śmietankowe spodnie do tego.
Mm, więc sobie to przymierzymy już do tego, co mam na sobie. Zamysł fajny, cena za darmo, bo nie ma ceny. Powiem wam, że bluza mi się mega podoba, nawet do tego sweterka. Tylko oczywiście spodnie bym wymieniła, ale ta bomberka ma potencjał. Tylko czekajcie, ja sobie włosy do tyłu wyrzucę. Ała! Proszę bardzo. Tutaj sobie ją zasunę, żeby tylko sprawdzić, czy się zasunę. Ale zasunę się, ale nie wygląda dobrze zasunięta moim zdaniem. Także lepiej tak. Ale raczej nie nosiłabym tego też do tych beżowych spodni, dlatego nie pokazuję. Zaraz się wam pokażę w całości, ale tutaj skupiamy się na górze. Myślę, że super jest ta bluza do tego sweterka. Szkoda tylko, że ten sweterek nie jest jakiś bawełniany albo merino, no bo będzie w tym po prostu gorąco. I myślę, że to jest fajne. Zastanowię się, czy by sobie nie zostawić tej bluzy, ale fajnie by też było, gdyby były do tego dresy, żeby to był taki po prostu kremowy dres. Także jeszcze wam tu pokażę, jak wygląda z tymi spodniami, ale tak jak mówię, no raczej bym tak nie wyszła, bo ogólnie te spodnie mi się nie podobają. Ale tak to wygląda na mnie. No i tutaj ta pielucha fupa się robi. Dajcie znać, czy wyglądam jak clown, czuję się jak clown, <laughs> zwłaszcza z tymi spodniami. Ale tutaj ta góra mi się naprawdę podoba. E, także to jest to. Teraz wam pokażę szaket. Jest to najpiękniejszy szaket, jaki widziałam. Ja ogólnie szukam fajnego szaketu. Ja miałam od lat świetny z H M-u taki kaki i niestety mm, skurczyły mi się rękawy w nim. I poszukiwania trwają. Tak najchętniej to bym chciała taki długi, ale bardzo ciężko jest coś znaleźć. I tutaj dorwałam w Marks and Spencer, ale słuchajcie, cholernie drogi. sto dwadzieścia dziewięć funtów, ale myślę, dobra, jak będzie ładnie wyglądał, będzie miał dobry skład, to czemu nie? No i kolor jest przepiękny, co prawda nie jest śmietankowy, ale jest przepiękny. Ale wiecie, co mnie tutaj zdziwiło? Bo sto trzydzieści funtów to jest naprawdę dużo kasy. I ja tutaj oczekiwałam czegoś trochę lepiej. Wiecie, go nie piszą wool, wool blend, a potem się okazuje, że wcale tego woolu nie ma. No i tutaj mamy pięćdziesiąt procent poliester i pięćdziesiąt procent wełna, także nie jest najgorszy, bo jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale uważam, że cena sto trzydzieści funtów to jest dość dużo za pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Myślę, że za tą cenę to ten szaket powinien być w stu procentach z wełny albo mieć domieszkę czegoś innego, a nie poliestru. Także zmierzymy sobie, bo kolor jest naprawdę piękny. Może założę czarne spodnie, bo już chcę wyskoczyć z tych białych, bo się w nich źle czuję. Ale tak, szaket jest przepiękny. Piękny. Wracam, włosownie wyciągam, żebyście widzieli. I myślę, że jak za sto trzydzieści funtów, no to jest to nie warte swojej ceny, dlatego że jest to bardzo cienkie, wiecie? Jest to przyjemne. Tutaj jeszcze mam dużo miejsca, ale ja bym to nosiła tak na luźno. Trochę za krótkie rękawy na mnie. Zobaczcie.
Założyłam do tego, po prostu mam zwykły top kaki i spodnie z Wasali. I jeżeli chodzi o buty, to założyłam mokasynki, które myślę, że fajnie pasują i tak właśnie chciałabym to nosić. Do tego właśnie widzę takie okularki, brązową torebkę. Natomiast no szkoda. Jak dla mnie, ja bym chciała troszeczkę dłuższy żakiet, ale tutaj akurat e, długość jest ok. Ale tutaj myślę, że tutaj cena jest zaporowa. Jeszcze gdyby to było właśnie trochę bardziej e, usztywnione, o grubsze, to tak, ale za sto trzydzieści funtów, ile to jest? sześćset złotych? pięćset? No ponad pięćset złotych, tak? Przy dzisiejszym kursie. No to myślę, że... Myślę, że to by było warte tak siedemdziesiąt funtów na Marksa, ale sto trzydzieści no na pewno nie. Zwłaszcza, że ani to nie ma podszewki, no to jak mówię, jest cienkie, trochę rękawy są krótkie, kolor jest przepiękny, bo właśnie czegoś takiego szukałam, ale niestety za tą cenę moim zdaniem nie warto. Zostawiłabym, gdyby było grubsze, gdyby była sto procent wełna. I ostatnia rzecz będzie to kurtka ala skórzana. Ona już kosztowała, czekajcie, ściągnę okulary, ona już kosztowała mniej, bo chyba sześćdziesiąt dziewięć funtów. To też jest dość dużo, jeżeli chodzi o e, jakieś takie narzutki, no ale to jest też sztuczna skóra, więc to co, nie ma się co oszukiwać, prawdziwa skóra bo kosztowała dwieście sześćdziesiąt. Bardzo ładny brązowy kolor, coś innego, nie mam czegoś takiego w szafie i chciałam sobie spróbować. Także zmierzmy ostatnią rzecz. No i ostatnia kurtka, bardzo ładny kolor, podoba mi się, to jest taki troszeczkę ciemniejszy karmel i ona, zobaczcie, jest taka krótsza, ale nie bardzo krótka. Myślę, że spoko, ale myślę, że to jest kurtka, na którą warto polować będzie na wyprzedaży. Bo myślę, że ona może na wyprzedaży wskoczyć. Tu czy ja się zapnę? Zapiąć się zapnę. Ja nigdy nie zapinam kurtek. Ja, słuchajcie, mogę marznąć, ale kurtki nie zapnę. Miałam wam się z tyłu pokazywać, zapomniałam. Po prostu zapominam. Także sorry. Ale tak, tak wygląda. Ciekawa, ciekawa. Ale też nie wiem, czy bym ją wynosiła. Zauważ, że jestem też przyzwyczajona do kroju marynarek, czyli dłuższe rzeczy. Natomiast to jest fajne. To jest fajne, przyjemne, jeżeli chodzi o tył. No to tak wygląda tył. Nie wiem, co tutaj może być ciekawego. Ale tak, ma kieszenie. Kolor mi się bardzo podoba. Myślę, że dla mnie byłoby lepiej, gdyby była troszeczkę dłuższa, ale nie jest źle. Także to mi się podoba. Ogólnie wszystkie rzeczy mi się podobały, ale nie wiem, czy zostawię coś z tego haula. Zastanawiam się nad tą beżową bluzą. Teraz tak, to bym zostawiła, gdyby było na przecenie.
E, dlatego, że mam dużo okryć wierzchni, a szukam szaketu, konkretnie takiego dłuższego, ale kolor mega, dziesięć na dziesięć. Tamten szaket, gdyby nie cena sto trzydzieści funtów, na przykład by ten szaket poprzedni był w cenie tej kurtki, to bym się zastanowiła, ale tak to nie. Kremowe sweterki bardzo ładne, ale tutaj wolałabym coś e, z innym składem, bo jednak cienki sweterek uważam, że powinien grzać, ale nie przegrzewać, czyli coś, co jest z merino. Ja mam bardzo fajny z merino sweterek z Marksa, tam cena naprawdę nie jest dużo wyższa, dlatego że tak, ten jeden kosztował siedemnaście, ten drugi chyba dwadzieścia dziewięć, a ja mam sweterek z merino za trzydzieści pięć. Tylko nie ma wielu kolorów, ja go mam w czarnym kolorze, więc wolę dołożyć pięć funtów i już mieć, wiecie, lepszy skład. Także te sweterki odsyłam, ale wiem, że będę polować teraz na beżowe rzeczy, yy, takie śmietankowe, bo dobrze się czuję w tym kolorze i wy też mi piszecie. I myślę, że właśnie takie brązy też ślicznie wyglądają do takich kremowych rzeczy, więc gdybym pod tą kurtkę też założyła na przykład kremowy t-shirt i do tego na przykład niebieskie jeansy, też by to ekstra wyglądało. Te spodnie nie wypał, ale ja ze spodniami mam ogólnie problem, ciężko jest mi coś znaleźć. No i ogólnie dobrze oceniam te rzeczy z Marksa, ale tutaj trzeba właśnie, uważam, że czekać też na promkę, nie wszystko warto kupić w pełnej cenie, a Marks and Spencer bardzo często jest też na wyprzedażach, także to by było na tyle, dajcie znać, co sądzicie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do uderzenia w dzwon i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, papa, może nie zapomnę się pokazywać z tyłu następnym razem, ale po prostu nie myślę. No, także to było na tyle.